80 lat temu, w piątkowy poranek o godzinie 4:45, bez formalnego wypowiedzenia wojny, zbrodnicze siły niemieckiej III Rzeszy zaatakowały Polskę. Zamiast spokojnego snu, zamiast dzwonka w szkole, była trwoga, płacz i bezsilne zaskoczenie bestialstwem agresora. Nazistowskie Niemcy, przekonane o swej wyższości i prawie do uznania innych narodów za podludzi, zaatakowały z całą nienawiścią wolnych Polaków. W swej bucie zamierzali przełamać opór Wojska Polskiego w kilkanaście dni. Zostawieni samym sobie, zdradzeni, mamieni czczymi obietnicami poprzez zachodnie mocarstwa, zbitym od wschodu nożem w plecy, broniliśmy się znacznie dłużej. Ostatnia bitwa polskiej wojny obronnej rozegrała się dopiero między 2 a 5 października pod Kockiem. Polski naród nigdy nie poddał się, nie złożył broni i myśli o wolności. Począwszy od Hubalczyków, poprzez żołnierzy podziemia, partyzantów, walka o wolność, sprawiedliwość i przyszłość, bohaterska i krwawa walka o zrzucenie niemieckiego jarzma nigdy nie ustała. Mimo całej agresji, mającej na celu biologiczną eksterminację i unicestwienie Polaków, nie daliśmy się wymazać z historii ziemi. W tym miejscu, w 80. rocznicę wybuchu największego zbrodniczego szaleństwa w dziejach ludzkości, pochylmy głowy, by oddać cześć wszystkim, którzy złożyli ofiarę z życia w walce za wolną ojczyznę. Wszystkim niewinnym ofiarom tego bestialstwa. Cześć ich pamięci.